Może się, a nuż być. Są z Pokemonami i z One Piece'em widziałam napoje. No, Pokemony to akurat popularne w miarę. Tu. No to może. A nuż. Kto wie. Zapomniałam napis zmienić. No musiałam, wyskoczyło mi, że za mało używam ten Live Studio i że wypada, że od czasu do czasu zrobić live'a w Live Studio, żeby mi nie uciekło pozwolenie na nie, więc tak od czasu do czasu będę robiła strumyki tylko na TikToku. Okej. Dobra, czasowo nie jest źle. O matko. No właśnie, tu kliknęłam wczoraj w jakimś zadanku przypadkiem i mnie tutaj przeniosło i powiem wam szczerze, że zaintrygowana jestem, jak zobaczyłam, kto tu jest. Więc może tutaj pociągniemy trochę temat, ale dalej nie wiem, co kliknęłam na telefonie oczywiście, że mnie tutaj wzięło i przeniosło. No bo przecież wiadomo, że jak się człowiek śpieszy, to klika durnowato. Jak jeszcze ma wiek ponad 19 lat, to już w ogóle jest nie do ogarnięcia, nie? Side misja jak... A, no proszę słońce, jak ty wszystko wiesz, to jestem naprawdę... I to jest impressive, to jest impressive. Czy przypadkiem kliknęłam jakąś side misję, okej. No to dobrze, że już wiem przynajmniej, że... Ale nic nie zepsułam, mam nadzieję. Mam nadzieję, że nic nie zepsułam tym kliknięciem.
戦場 は 教室みたいなも のだ。先生、
Tak, bo to była w ogóle próba uratowania mojego telefonu przed absolutnym upadkiem na płytki.
命にさほど価値はない。
Akurat jak robiłam dniuwencję.
前へ進むしかない。
I powiem szczerze, że telefon się udało.
導く。
Aha, no to dobrze, tak, to, ale <laughs> powiem wam, że <laughs> żałuję, że nikt tego nie sfilmował, bo to była taka akcja cyrkowa, że ja nie mam pytań, nie? Co ten telefon zrobił, kilka backflipów i w ogóle jakichś innych akrobatycznych tych elementów, to ja nie, no po prostu nie mam pytań. Telefon uratowany, ale w grze poklikane, w ogóle abstrakcja, no ale to dobrze, to jestem już spokojna. No, miałam do ciebie napisać i się zapytać, czy nic nie zepsułam, tak, ten, przy tej okazji, ale potem akurat mój współlokator wszedł i trzeba było ogarnąć parę rzeczy, więc już mi to uciekło.
命 にさほど価 値はない。生命は微
Ale dobra, no to git.
この紙万物を再構築しましょう。
Chciałabym, żeby Legolas albo, znaczy Anaxa
未来は
albo Szamponik byli moimi pierwszymi C6.
前へ進むし か
Czy to jest złe pragnienie?
呼ぶ声がする。
Czy to jest dobre pragnienie?
この身を。
No pewnie szamponik to tak średnio, żeby był. Ale z tych czwórek może, żeby... No łatwiej pewnie niż Anaxa, nie?
ふ、さ、
No tak.
この身をもってあなたを守り、導こう。
W ogóle jest szansa, że kiedykolwiek będzie jakaś wersja szamponika taka więcej gwiazdkowa? Chyba raczej nie, nie? Jest? Naprawdę?
茨を越えて、瞑想人よ。
Mel, powiem ci, że dzisiaj to mnie polepszasz humor z każdą minutą. Coraz mniej się denerwuję tym wyjściem, co mnie czeka. To wtedy wygrzebuję ostatnie zaskórniaki, przeszukuję normalnie pod każdym meblem, czy nie ma jakichś tych pieniądzów rozłożonych i idę w to jak dym. I nieważne, czy się przyda do teamu, czy nie, to wtedy to po prostu shampoo my love musi po prostu przyjść, matko jedyna. Czyli muszę lecieć z zadaniami jak najszybciej.
この身をもあなたを守り、導こう。呼ぶ声がする。
Kurczę.
瞑想人よ。
Zaczynam mieć obawy, czy uda mi się zdążyć, jeśli skończę punkt 7, czy nie powinnam tak z 10 minut jeszcze sobie dać tego zapasu. Jak myślicie?
Ciężka sprawa. Dzień dobry, Bruno. Już lepiej mieć te 10 minut zapasu. Okej. Dzisiaj ja pierwsza przyuważywszy. Dobry dzień mamy. A to co ja muszę tutaj zrobić w takim razie, żeby pociągnąć tę misję? Bo jak zaczęłam tego ziomeczka tutaj, to po prostu ten, ale no musiałam wyłączyć, no bo już przyszedł współlokator, już czas zawrócił. Czy w takim razie, ale to nie, to ja tutaj tą restaurację muszę pociągnąć. No to kiedyś chyba wrócimy do tego tematu. Czy to ucieknie mi? Czy ja już zepsułam na zawsze? Main misję wpierw, tak jest. Ale to nie ucieknie, nic się nie stanie. Oni tu będą czekać, stać i czekać będą tutaj. No to dobrze, to dobrze. To jak nie ucieknie, to git. No to jedyne, co ucieknie w takim razie, to ta restauracja, więc trzeba będzie ją ogarnąć. Pytanie jest tylko... Jezu, muszę sobie paznokcie zrobić. Pytanie jest, wczorajsza praca, trochę popracowałam wczoraj, takie małe zleconko mam. Jeszcze 33... What? Faktycznie. A, nie ogar Agusia, no. Dobra, ale jeśli teraz to zacznę, to się nie skończy w 18 minut, nie?
こんなにたくさんの人が話題にしてるなんて。
Trochę podciągniemy, ale
フィルムランド の騒ぎは本当に大きかったみたいね。
ja bym tylko trochę team podmieniła. Welcik, mam nadzieję, że się nie pogniewasz, słoneczko. Ale ja mam tutaj takiego mam ziomala, który tutaj zamiata trochę tematami i ja bym jego wolała chyba mieć w teamie. Ale tu impreza, patrzcie, jakie tańce, ja się kręcę. Dobra, lecimy tutaj do tego C-3PO.
ファミリーは無境におけるゲストの安全を約束しています。ですが、私はこの目で見たのです。有機生命体の一団がフィルムランドに向かい、
Mel, dzisiaj po prostu z każdą minutą mnie jeszcze bardziej uspokajasz.
国
Ja powiem szczerze, że dawno tak nie potrzebowałam tego jak dzisiaj i weszłaś z buta idealnie, także dziękuję ci, słonko, serducho dla ciebie.
納得のいく 説明が なければ、私 はすぐに現実世界に戻ります。
Naprawdę szczere i prosto z serca podziękowania, bo no powiem wam, że nerwowy miałam wczoraj poranek, jak się, popołudnie, że dzisiejszy poranek będzie taki, jaki będzie i że będę musiała lecieć szybciej.
どうや ら何らかの爆発が起こったのま たくださ っ て入り込んだのは間違いないけれど。
彼らのターゲットは一般のゲストじゃなくてカンパニーの使者よ。ファミリーは何があっても絶対にゲストたちの安全を最優先に 考える。
Weź się tak proszę trzymać.
ロビンさん、ハウンド家がフィルムランドを封鎖し たことは知っています。
<laughs> Jest git. No jejku. A mnie zatoki bolą.
ファミリーなら、ファミリーは名誉を守るために、あらゆる手を尽くすでしょう。
Masakra.
ですが、私は客として自分の命を懸けたいとは思いませんので。
でも見ての通り、今回の事故では一般人は誰も影響を受けていないわ。無境は約束したような完璧なものではないかもしれないけれど、ファミリーが収めている美しい夢よりも安全な場所なんてない。このことはあなたの方がよくわかっているでしょ。実際、こんな事 故が現実世界で 起 きたとしたら、どれだけの人が無事でいられるかしら。
Jak ktoś tak bardzo zapewnia, że jest bezpiecznie, to ja zaczynam mieć wątpliwości. Duże.
ここに残っても構いません。ですが、覚えておいていただきたい。客がピノコニーに来るのは、無境を楽しむため。ファミリーとカンパニーのいざこざに巻き込まれたくはありませんので、今後は余計なトラブルが起きないようにしてください。
Kto by chciał być w konflikt ładowany? Matko, ten przycisk mnie po prostu...
授与セレ モニーの開 幕が目前 に 迫っている んだもの。
Ja już się boję tej traumy, jaką niesie ze sobą ten przycisk.
私たちも準備に全力を尽くすから安心して。お詫びの印として、ファミリーからゲストにちょっとしたプレゼント。
No. Ja żyję w stresie przez tę grę. Na razie najbardziej mnie HSR traumatyzuje, ale ja się coś mam jakieś wrażenie, że Genshin nadrobi też swoje tematy.
大したこ とじゃないもの。
W Genshinie też jutro będę podganiać, bo ja bym chciała już, bo następna kraina, jaka nas czeka w Genshinie, to jest, rozumiem, wodny świat.
おい、このロビンさんを知らないのか。
Przepraszam, muszę nohala wydmuchać.
誰と話してると思ってるんだ。
申し訳ありません。ハウンド家に移ってから日が浅く、その町での仕事に不慣れなもので気がつきませんでした。大変申し訳ございませんでした。
そんなに緊張しないで。お仕事お疲れ様。今の状況はどう？問題ないかしら。
ご報告いたします。フィルムランドはすでに封鎖しました。ゲストのほとんどは夢の中の 自由の空 間に慣れて危険がありません。
To tu przyznaję się, troszeczkę się nie mogę doczekać, bo bardzo jestem ciekawa pracy Wrotka.
すでに回復できるものと思われます。
Chciałabym ten dzień w robocie.
ロビンさん、ご安心ください。我々も巡回。
を強化して何も問題が起こらないようにいたします。
Tyle razy tam opływaliśmy tą budowlę podwodną, że w poszukiwaniu gwiazdek dla Francuza bardzo jestem ciekawa, co się tam dzieje.
あなたたちの意見を信じている。でも、フィルム ランドがどうしてハウンドの皆さんは どう思っているのかしら。
Trochę mnie to intryguje.
大丈夫だから、本心を教えてちょうだい。
Trochę mocno. <laughs>
それは。
実は、事件が起きる少し前に現場にいたのですが、カンパニーの使者が床を
Jak czytam to IPC, to zaraz mi się z NPC kojarzy i takie mam
それに、あの巡回レンジャー、
dysonans poznawczy.
簡単に空を切り裂きました。
ロビンさん、正直に申しますと、みんな心配して噂しています。これほど多くの派閥がピノコニーに集まるだけでも、人々を不安にさせている という のに。
Pinokony. To się ma Pinokony.
あなたたちのファミリーへの忠誠に感謝するわ。宴の星は今、確かにちょっとしたトラブルに見舞われている。あのカンパニーの代表は、ピノコニーの所有権を取り戻そうと強硬手段を取る準備までしていたの。も
Hostile takeover. I już te traumy widzę na horyzoncie.
ち ろん、ファミリーは同意してないわ。
<laughs>
交渉が決裂した結果は、
O matko jedyna, zaczęłam się teraz denerwować znowu o Miszę.
なるほど。カンパニーの社員は無境に入ることを禁じられていると聞きましたが、それが理由だったんですね。それで騒動を起こした奴は捕まったんですか？
I pewnie zaczynam się słusznie denerwować o Miszę, znając żyćko, nie?
安 心して。社員 は彼の行方を追ってるから、すぐに結果が出ると思うわ。
Tak trochę.
でもこうなった以上、カンパニーも簡単には手を引かないでしょうから、無境の秩序の維持はあなたたちに任せるわね。
ご安心ください、ロビンさん。しっかり任務を遂行して、カンパニーの連中の思い通りにはさせませんから。
面倒をかけるわね。もし他の メン バーが 不安を感じていたら、私の こ とに
W ogóle fajnie jest dziewczyna ubrana, podoba mi się ten taki, ten, ma fajną tą koszulę tutaj.
無境を守るには、みんなで協力して頑張 らないといけない。
Czad. I te żeleczki też są czaderskie, a?
これはアイリス家 がゲストたちのために用意したプレゼントなの。
To znowu ten przycisk traumatyzujący. Ja go pamiętam z tych takich, co to układali, były te puce i to nic dobrego wtedy nie robiło.
よか ったらあなたた ち もセレモニーで開ければ、思いがけないサプライズがあるわ。
Unexpected surprise. Tak, i już wiemy, w którą stronę to idzie.
あ、いや、私はもう夢の中にいるんでしたね。
本当に誰かが因縁をつけてきたとしても、我々は戦うことを恐れません。ご安心ください。無境の平和と秩序はハウンドが守りますので。
Akurat teraz, ja myślałam, że będziecie mieć dłuższą konwersację. Aaaa! <laughs> Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
No, co tu się stało, gościu? Gościu, co tu się stało?
あの宇宙に名を馳せるスーパースター、ロビンさ んですか？
O, i tryb fan włączony. O, czat.
こんなところでファンに会えるなんて光栄だわ。美しい夢に満ち溢れた世界、ピノコニーへようこそ。
まさか本物に会えるなんて。今は調和セレモニーの準備をしてる最中じゃないんですか？
ステージの準備はもちろん大切だけど、セレモニーを開催するのは皆さんにデウムのハーモニーを伝えるためだもの。皆さんと一緒に歌う機会があるなら拒んだ りはしない。
Jest takie anime, a propos śpiewania, bardzo fajne anime.
さっきの事故で一部のゲストには嫌な思いをさせてしまったから、ファミリーの一員として 皆さんに 謝罪する のは当 然でしょ。
As a Reincarnated Aristocrat, to najłatwiej mi by było, a wam powiem jaki tytuł. Jest właśnie, w każdym razie jest tam dziewczyna, która
あれは本当に事故なんですか？僕、
śpiewem leczy i to jest też czaderskie.
それか ら白光
I mi się strasznie, jak ją pierwszy raz pokazali, mimo że ona jest blondynką, a tutaj tu mamy włosy zupełnie innego koloru, to powiem szczerze, że tak mi się dziewczyny skojarzyły,
少 し緩す ぎませんか？教えにも会いましたが、様子 がおかしくて、ずっ と 独り言をつぶやいていました。
że już nie jestem w stanie inaczej patrzeć na to.
それも客 演の一 部なんでしょうか。
Muszę znaleźć na liście swoich tych animów.
皆さん、どうか慌てないで。ファミリーが皆さんに満足のいく返事をするはずだから。
いくらロビンさんにそう言わ れても、とても信じられま せん。
Ja muszę wam powiedzieć. Tak mi się skojarzyły ze sobą te dziewczyny. Pod kątem w ogóle takiego podejścia i tego śpiewanka.
どうしても忠告を聞き入れない人っているわよね。
Okej, mam. To jest I was reincarnated as a seventh prince so I can take my time to perfect
ロビン、
my magic ability.
でも降りかかった 雨だし仕方ない。
Sezon 2. Kurczę, te tytuły takie biorą, że albo się nie da ich wymówić, albo się nie da ich zapamiętać, no.
で、
Z dwojga złego wolałabym takie, co to się nie da wymówić. Przynajmniej bym próbowała mniej więcej naprowadzić.
あれ、今何をしてたんだっけ？あなたは？
このプレゼントを受け取って、ゲストちゃん。これはファミリーが君のために特別に用意したものなんだよ。しっかり持っててね。
What?
調和セレモニーが始まるまで。そして演目のクライマックスで周りの人と一緒にこのボタンを押すの。もしかしたらすごく面白いことが起こるかも。
What?
すべてが原点に戻った。
Traumy nadchodzą, ja już to widzę.
これから黄金の時に入った君は、今度は
本当のピノコニーに足を踏み入れることになる。もう一度君に同行できて本当に嬉しい。やっと全部君に話せる。見ての通り、私のもう一つの名前は性格ハンターサムなんだ。大丈夫。ごめんね。あまり驚かせてないといいんだけど。
Trochę nie bardzo wiem, co się dzieje, więc przyjmuję ścieżkę bycia miłym, żeby nie było żadnych podpadziołchów.
本当知ら ない無教の 中で死に遭遇したことは覚えてる。
Tej wersji się będę trzymać.
あの時、私はミームに捕まって、あれが私を殺そうとした瞬間、その恐ろしい瞳の中にもう一つの無境の影を見たの。私は脚本のヒントをもとに、そのミームについていくつか推測した。
<laughs> No, chibi są najlepsze.
そこで銀狼に招待状を出してもらって、みんなを 夢の中のホテルに 誘い込んだ。
A tu jest jeszcze chibi chibi w chibi. Chibi.
本当は君 たちの前で死を呼び出して、もっと直接的な方法で真実を伝えようと思ってたの。
Oj, chibi incepcja.
でも、そんな考えとは裏腹に、私は脚本に背くことができないばかりか、君に説明する時間すらなかった。君が見た通り、私は死の刃に貫かれた。濃い浴室の重圧、それが 頭の中で 弾けて、
Jedno trzeba im przyznać, mają dobrego fotografa, mają na tym peko.
状 態だった。でもね、その一瞬の麻 痺 が切り 替 えて、自分の体が無傷だってことに気づいたんだ。
No, na tej planecie, co jesteśmy. Żart się nie udał, bo nie udało mi się wypowiedzieć słowa. Czy może jednak te tytuły anime, które ciężko zapamiętać, są lepsze dla mnie?
体 を全部 知らなそして思った通り、夢とは全く違う場所にたどり着いてたの。
No, co za...
ピノコニーの無境の下にはもう一つ、もっと原始的で混沌とした記憶域が隠されてた。その名前は流刑の地。そこで私は無境のホテルに戻って、その存在を君に伝えようとした。でも、まだ自分の正体を明かすわけにはいかなかったから、どうにかして君の同行者の注意をそらして、君を戦場から連れ出そうとしたの。だけど、私の試みは全部失敗に終わっちゃった。ついさっき、血みたいに赤い斬撃が夢の高い塀を切り裂いて、君たちをこの深い無境に落としたことで、やっと君や仲間たちを一人ずつ目覚めさせることができたんだ。これが今までに起きたこと
No, koki siemaneczko, słoneczko. Kto w ogóle śmiał, kto w ogóle se, kto śmie robić z Paimona jakieś żarty? Co to za ten? Co to za
全部を無条件に信じるのは難しい かもしれないけど、これだけは言わせて。
nielubiący swojego życia człowiek?
君は今、最後の答えにすごく近いところまで来てる。あと一歩で、私は君に証明できるの。それじゃあ、
To widzę, że ty lubisz życie na krawędzi, słonko. <laughs>
目を閉じて、そのまま深呼吸して、心の中に無境の輪郭を描いて、絶対に目を開けちゃダメだから。
To odważnie, to odważnie.
3、2、1。怖がらなくて大丈夫。私たちの迎えが来たから。
Ale wiecie, jak to jest? Są żarty i żarty w gruncie rzeczy. Niektóre żarty są przyjemne, bo to pokazuje, że komuś zależy, a są żarty nieprzyjemne i to już wtedy jest smutno. Więc...
君にこんなことができるなんて知らなかった。運転免許持ってる。
Blade! Kurczę, co za gad. Już wiem, czemu nie przyszedł, bo gdzieś samochodem jedzie.
それは
A, i wszystko jasne.
意外だね。
Skubany, no.
なぜだ？ここが罪悪の都市イアペラーだからか。
いや、なんでもない。ただ、
Ulubiony napój woda. O matko, to z Francuzem by się dogadał.
無人する 時間ないなって思って。大丈夫？
大丈夫だ。死ぬことはない。俺もお前も同じだ。
私はどうかな。あ、やっぱりスピード落として。
潜入成功だ。いつでもサムを起動していいぞ。
No, temu, co ostatnio napisałaś, to nie ma co się dziwić.
自分の 次 のまだ時間がある。もう少しだけ、この体でいさせて。
To akurat rozumiem. To akurat popieram. <laughs> Tego akurat nie mogę przeczytać na głos, bo TikTok ostatnio szaleje w różnych dziwne strony.
長いと
ネルだね。出発した時はこんなに長いと思わなかった。
半システム時間後、このトンネルが俺たちをカフカのところまで導いてくれる。その後、ヤペラー・ブラザーフッドは滅亡する。
それも全部脚本なの？
お前の脚本の中にもある。
え、ごめん。
O matko jedyna, na wszystko ma takie odpowiedzi traumatyzujące.
お前が仮に無視しようと、あいつら の運命は変わらない。
Chodząca trauma, matko jedyna.
言ったはずだ。悪い癖だと。
じゃあ君は今度こそ君が望む死を手に入れられるの？
いつも通り空白だ。俺が求めるものはこの星にはない。なぜ急にそんなことを聞く？
疲れた運転手の車に
Ale Blade'owi dobrze w garniturze. Kurczę felek, nawet to nie, nieważne, że nie widać części jego twarzy, po prostu.
無事 に目的地に た どり着く。
Może to... O!
この車には自動運転機能がついている。俺はハンドルに手を置いているだけだ。これでいいか。
冗談なのに。
Chodzące traumy, no matko jedyna.
運命は一つだけで、誰もそれを避けることはできないって言ってるよね。あの人には未来が見えて、私たちも同じように自 分の先を選ぶ。
No dobra, słoneczka, przyspieszcie trochę tą rozmowę, bo ja muszę lecieć.
今日が終わればヤペラーの名は銀河の歴史から消える。そして、陛下艦艇が奴らにとって代わり、それがお前の次の目的地だ。
Blade Gadzino, żeś ty nie przyszedł na ostatnim tym
そこでお前の求める答えが 見 つかるか。
banerze, tylko se jeździsz samochodem w tej weftę, to ja to zapamiętam. Ja to zapamiętam, jak będziesz znowu na banerze i wtedy przyjdziesz. O matko, dalej rozmowy.
君が無事で本当によかった。
目を閉じる。それが答えなんだ。不思議だよね。私たちがずっと死と思ってた怪物は、本当は流刑の地の番人なの。あれは、ある特定の法則に。
俺たちが悩んでいた無境の中に本当の死は存在するのかという問題は、どうやら黒幕が仕掛けた思考の罠だったらしい。人々の失踪の真実、そしてこのドリームリーフというあのミームの出現は全て時計屋に関係している。ドリームリーフが人々を連れ去る目的地なら、俺たちを悩ませ続けてきた多くの疑問についても、ここで解決の糸口を見つけ。
ここの雰囲気は、美しい夢とは全然違う。
みんなゆったりとした 生活を
O matko jedyna, jedliście w morzu potwory wieku Ja nie lubię seafood.
存在でも、10 名という断片的な言葉の中に聞き覚えのある名前があったの。ギャラガーっていう名前がね。
Szczerze, jest taki, ja się trochę nie zgadzam mocno z tym powiedzeniem, ale jak to jest?
またその前に都合よく現れるな。
Że
おかげで探す手間が省けるが、
chłopiec dojrzewa do trzeciego roku życia, potem rośnie, nie, coś takiego było, nie?
稽古と 会話は 先に行っている。俺たち も 気を取り直して
<laughs> Może jest chodzącą reklamą tego powiedzenia.
本当の無境、流刑の地。出発前にみんなともう少し話してもいいかな。
Dobra, kochani. Niestety na dzisiaj to już by było tyle, ponieważ mam niespodziewany wyjazd. Bardzo wszystkim dziękuję za wykorzystywanie tutaj ekipy do gry. Moi kochani, życzę Wam super udanego dnia. My widzimy się.